Dzień dobry, witam wszystkich na zdrowym kanale ATVB. Może na początku przedstawię się. Cześć, jestem Joanna Janicka i od kilku lat jestem wielką pasjonatką ziół, a także aromaterapii. Każdego dnia poszerzam tą swoją wiedzę, dokształcam się, a także chłonę po prostu prosto z natury to wszystko. I dzięki temu to wszystko właśnie dało mi podstawy i odwagę, że jestem tu dzisiaj z Wami i mogę podzielić się swoją wiedzą, a także praktyką. A co robię w praktyce? Uwielbiam tworzyć prawdziwe dzieła sztuki z natury. Tak, kręcę, tworzę, robię ręcznie robione kosmetyki. Bardzo mi zależało na tym, żeby właśnie każdy kosmetyk, który tworzę, był tworzony przeze mnie własnoręcznie. Żeby nie był zlecany, tylko od początku do samego końca miała kontrolę nad wszystkim. Więc receptury tworzę sama, wymyślam, potem po prostu kręcę, zbieram wszystkie składniki, maceruję je, przetwarzam, żeby potem rzeczywiście wyszedł cudowny, naturalny, pełen miłości kosmetyk. A skąd biorę inspirację? No właśnie, żeby powstał taki kosmetyk, musi być odpowiednie także stworzone miejsce i tak właśnie od kilku miesięcy jestem właścicielką własnej pracowni, gdzie powstała moja manufaktura ręcznie robionych kosmetyków EKOONA. I właśnie w tym moim zaciszu wiejskim jestem otoczona zielenią, kwiatami, ziołami. Razem z mamą pielęgnujemy piękne ogrody, gdzie są pełne ziół, pełne kwiatów i właśnie tam zbieram największe inspiracje i to wszystko mnie zainspirowało, by dzisiaj tworzyć prawdziwe, naturalne kosmetyki na takie, które zasługuje prawdziwa kobieta. A jak to wszystko się zaczęło? Może zacznijmy od tego. Już od małej dziewczynki uwielbiałam długie spacery, uwielbiałam to połączenie z naturą. Zawsze chodziłam w samotności na łąkę, tam spędzałam czas, patrzyłam w błękitne niebo, układałam sobie wiersze i tam się czułam bezpiecznie, tam się czułam po prostu jak u siebie. Potem oczywiście przyszły lata szkolne. Lata szkolne nie służą naszej kreacji, no bo przecież wszyscy musimy się nagle uczyć tego samego. I do takiej mojej odnowy, do takiego sobie przypomnienia, co kocham najbardziej, doszło, gdy wylądowałam na kilka lat na bezludnej wyspie, czyli Wielkiej Brytanii. A że byłam z dala od przyjaciół, od rodziny, byłam tam właśnie z przyszłym mężem, chodziłam do pracy i potem nagle okazało się, że mam bardzo dużo czasu wolnego dla siebie, więc chciałam jak najbardziej spożytkować go dla siebie, a że jestem też szczupłą osobą, to wiedziałam o tym, że muszę bardziej naturalnie o siebie zadbać.
Więc tak zaczęła się przygoda, wielkie, długie spacery, bo tam też mieszkałam w pięknej, zielonej przestrzeni, otoczonej zielenią, ziołami, przeróżnymi krzewami, więc chodziłam na długie spacery i od nowa zakochałam się w naturze. I tak zaczęła się tam moja praktyka, moja wiedza. Codziennie chodziłam z atlasami ziół i po prostu, gdy znalazłam jakieś ciekawe ziółko, przeglądałam, by dowiedzieć się o nim jak najwięcej. I oczywiście jakie ma właściwości, jak wygląda, jak pachnie i jak możemy go użyć. I właśnie tak powstało właśnie to moje największe zainteresowanie i tam zaczęłam się rozwijać. Potem długo się właśnie nawet zastanawiałam, czym chcę być, czy nawet może zacząć nowe studia właśnie w kierunku czy naturoterapii, czy może fitoterapii, lecz życie pokierowało mnie nieco inaczej, a wszystko właśnie zaczęło się podczas urlopu w Polsce. Usłyszałam pewne zdanie, które zmieniło całe moje życie i oczywiście ukierunkowało mnie, że dzisiaj tworzę i robię to, co kocham. Pamiętam, że oglądałam właśnie któryś z ciekawych filmików, gdzie pani doktor powiedziała piękne zdanie. Czy my zdajemy sobie z tego sprawę, ile poprzez kosmetyki wcieramy w nasze ciało chemii? Skóra jest naszym największym organem, ona wszystko lubi chłonąć, także oczywiście wypuszczać, ale po prostu ona bardzo szybko reaguje, czy na dotyk, czy na zmianę temperatury, czy oczywiście na jakieś jedzenie. Ona bardzo szybko nam pokazuje, jaki mamy stan w sobie. Więc nagle zaczęłam się zastanawiać nad tym wszystkim rzeczywiście, no bo jak oczywiście doszło do mojego jakiegoś rozwoju świadomościowego, duchowego, jadłam o wiele zdrowiej, inaczej żyłam, zaczęłam się zastanawiać, czym ja się tak naprawdę smaruję i co w tym w środku jest. A że z wykształcenia jestem magistrem politologii, pójście po prostu do drogerii czy do sklepu i wybieranie dla siebie kosmetyku często kończyło się tak zapewne jak u wszystkich wyborem najpiękniejszego słoiczka, najbardziej kolorowego. Co z tego, że obróciłam słoiczek, przeczytałam po prostu skład, ja i tak nic z tego nie rozumiałam, a co dopiero zaufać tak naprawdę producentom nie mogłam, no bo nigdy nie mam pewności, co oni tak naprawdę włożyli do tego środka. Więc wtedy wiedziałam, że jedyną osobą, której mogę zaufać, jestem ja sama. Dzisiaj już rozpoczęłam kolejne właśnie studia w kierunku naturalnych kosmetyków, więc jestem bardzo zadowolona i bardzo się z tego cieszę, że w końcu zaczęłam od drugiej strony i tą swoją naturę poznałam właśnie od tych zmysłów piękna, zapachu, kolorów, a dziś właśnie poszłam zgłębiać tą wiedzę typową, naukową i praktyczną.
I tak właśnie się zaczęło, że miałam już podstawy po prostu ziół z aromaterapii, bardzo to kochałam, rozwijałam. Dla mnie było łatwiej już wskoczyć w taką tą drogę bardzo prostą, czyli tworzenia prostych kosmetyków. I nadal to jest główne motto w mojej manufakturze. Mniej znaczy więcej. Na początku były to proste kosmetyki, a może nawet nie kosmetyki, tylko naturalne, fajne zabiegi. Za chwilę podzielę się swoimi najbardziej kosmetykami, które stworzyłam i z które one najbardziej mi właśnie pomogły. Ale chcę właśnie jeszcze zaznaczyć, że każdy kosmetyk, który jest stworzony w mojej manufakturze, tak naprawdę jest cząstką mnie, bo został stworzony gdzieś na moje potrzeby, na moje zapotrzebowanie, no i potem oczywiście jest wypuszczony już bezpieczny dla Was wszystkich. I tak właśnie zaczęło się z dezodorantem naturalnym w kremie. W mojej manufakturze nie chcę używać plastiku, a wiadomo, że wszystkie kulki, wszystkie sztyfty są robione w plastiku, więc pierwszym moim takim założeniem oczywiście było zlikwidowanie plastiku i pójście w tym duchu zero waste, jak najbardziej ekologicznym. Dezodorant. Ja miałam ogromne problemy z potem i oczywiście długo szukałam fajnego zastosowania. Chemiczne, bo ja tak nazywam po prostu te kosmetyki, dezodoranty, blokery, które kupujemy w zwykłych sklepach, a na drugim miejscu znajdujemy aluminium. Już od dawna wiedziałam, że nie chcę tego używać, a takie zwykłe, nawet jakieś bionaturalne dezodoranty niestety nie dawały rady, więc tak długo szukałam w naturze, a znalazłam cudowny składnik. Oczywiście dezodorant jest w 100% naturalnych, składa się z cudownych maceratów, z olei zimnotłoczonych, z maseł. Jest tu masło shea, masło kakaowe, jest macerat z imbiru, no i takim fajnym, cudownym tym składnikiem, który odpowiada właśnie, że nie czuć zapachu, że się mniej pocimy, jest po prostu soda oczyszczona. Tak, sodę oczyszczoną przecież znajdziecie w kuchni, naprawdę można ją wymieszać z najzwyklejszym olejem i zobaczycie, że działa cuda. Więc ten kosmetyk jest stworzony dla niedowiarków, którzy nie wiedzą, że natura potrafi cuda, ten dezodorant to potrafi i dostaję nawet wiele takich cudownych odpowiedzi i komentarzy, że jak nawet przez całe życie ktoś borykał się z bardzo brzydkim zapachem, ten zapach po zastosowaniu tego dezodorantu naprawdę się zmniejsza. Więc to daje mi ogromne podstawy i radość do tego, że wierzę w to, że natura naprawdę nam jest w stanie pomóc, a my jesteśmy w stanie zamienić wszystkie kosmetyki na naturalne.
Później takim ważnym też naszym jakimś pielęgnacyjnym problemem oczywiście dla kobiet jest skóra głowy czy właśnie włosy. Sama uwielbiam, zapuszczam długie włosy, więc chciałam zadbać o nie też naturalnie. Wiadomo, że w zwykłych szamponach jest tych detergentów myjących bardzo dużo dodanych, to robi kolejne problemy, przesuszenia, przetłuszczenia czy nawet łupież, więc na początku, jak wspomniałam, zaczynałam bardzo prosto, czyli myłam włosy i orzechami piorącymi, mąką żytnią, jajkiem. No tak, myślicie, jak można takimi rzeczami myć włosy? Oczywiście, że można. Jajka cudownie się sprawdzają. Możemy po prostu roztrzepać jajko, dodać odrobinę soli, innych proszków, umyć włosy i sprawdza się cudownie. Ale w tym wszystkim o to chodziło, że my często kobiety jesteśmy pośpieszne. Lubimy zrobić wszystko szybko, żeby wrócić już do codziennych zajęć, a te wszystkie czynności niestety troszkę potrzebowały czasu. Nie wszyscy mają na to czas i dlatego takim fajnym moim kolejnym produktem jest właśnie szampon w kostce. Też cudowny, wypchany naturą, zero konserwantów, bo jak widzicie, to nie jest przepyszne ciasteczko, tylko cudowna kostka szamponu w postaci stałej. Tu też chodziło właśnie mi o to, żeby pozbyć się jak najbardziej tego plastiku. I tak rozkochaliście się w tym kosmetyku, ja również, że powstały aż dwie wersje. Tutaj mam rozmaryn z pokrzywą, jest rumianek z imbirem. Imbir cudownie działa na pobudzenie właśnie cebulek, jest dodana i tutaj pokrzywa, niacyna, witamina B3, która cudownie odpowiada za niewypadanie włosów, a także jest przeciwłupieżowa. Te szampony są bardzo, bardzo przydatne, nie trzeba po nich używać żadnych odżywek. Ja mam długie włosy, a przecudnie się po nich rozczesują włosy, więc te produkty ja najbardziej kocham i najbardziej po prostu myślę, że Wy będziecie z nich zadowoleni, bo one gdzieś są jednak cząstką mnie i skoro mi ułatwiły życie, ja chciałam się podzielić tym wszystkim z Wami. Więc bardzo się z tego wszystkiego cieszę, że dzisiaj mogłam być tutaj z Wami, zaprezentować siebie i swoją pasję. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pamiętajcie, że natura potrafi cuda, tylko wystarczy się z nią zaprzyjaźnić. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Do zobaczenia!
Witajcie, kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.